Siema, siema. Mamy dzisiaj nowy event na walentynki. Zaczniemy go tutaj, wchodząc do tego namiotu. No i jesteśmy w namiocie walentynkowym. Najpierw porozmawiajcie z Valentino, następnie z Esme. Od nich dostaniecie questy do wykonania. Jeden quest polega na tym, że trzeba stworzyć bukiet róż, a drugi czekoladki. Wszystko możemy stworzyć tutaj na samym środku. No i do tego potrzebujemy kilka rzeczy. Miód i cooking mix to możemy łatwo zdobyć. Natomiast serca, no to już jest większy problem. Oraz jakaś kostka cukru. Później tutaj do bukietu potrzebujemy różę oraz serca, miód i przyspieszacz. Przyspieszacz możemy kupić w sklepie, kosztuje 20 coinów. Miód też możemy kupić, nie ma problemu. Dobra, co tu jeszcze mamy? Na środku. Tutaj możemy kupić sobie różne ozdoby. Dodatkowo jeszcze jest fontanna i jakieś wazony. Możemy sobie to kupić. Plus dodatkowo jest jeszcze taki kupon. On kosztuje 15 pikseli. On jest potrzebny, żeby wykonać te dwa questy. Więc no, musimy poświęcić te 15 pikseli. I co to nam daje? Mamy tutaj dwie gry do rozegrania. Pierwsza jest z Afriko. Jeden coin kosztuje. Czyli jeden ten coin, który tu mamy. Możemy, tutaj jest start i to znamy, to jest zbijak. Mamy minutę, żeby zbić jak najwięcej tutaj róż. Najlepiej używać zwierzaka z dużym speedem. Ja mam akurat 89 i dzięki temu mam większy zasięg i mogłem zdobyć 32. Ciekawe, ile wam się udaje. Za tą grę otrzymujemy nasionka dla serduszek, które będziemy siać. Zaraz zobaczymy, ile to trwa. Tutaj odbieramy. No i tak jak mówię, co 24 godziny można je odbierać. Obok jest druga gra.
która właśnie do tego, żeby tutaj grać, potrzebujemy ten kupon. Ja już tu raz rozegrałem. Mamy 21 szans, tak jakby. I również zbieramy tutaj ten sam zbijak, to samo wszystko, minuta. Ale żeby zacząć, potrzebujemy ten kupon. Gra tutaj jest co 8 godzin i można co 8 godzin tutaj wchodzić i grać 21 razy. Event trwa, zaraz sprawdzimy do kiedy. No i tutaj grając jest 32 i zdobyłem 2 razy po 16, czyli zdobyłem 16 róż i 16 kostek, które potrzebujemy oczywiście do tworzenia tego bukietu i tych czekoladek. Trochę mało, no ale może wystarczy, jak nazbieramy już do końca, bo potrzebujemy aż 120. No i zobaczymy. Na razie zbieramy. Spróbujemy jakoś te questy dokończyć. Dobra. No i to chyba tutaj tyle. Wychodzimy stąd. Zobaczymy, do kiedy, nie ma to napisane. Zobaczymy w eventach. Czy coś jest. Jest, tutaj się zaczął event. Ale nic nie pisze. No nic, tam znać jeszcze później. Ale chyba około tygodnia ma trwać, tak mi się wydaje, żeby to wszystko dokończyć. Pojawiła się w winiarni w Terravilli. Już produkuję sobie nowe wino. I do niego potrzebujemy serca, które warto oszczędzać, żeby wykonać, albo odłożyć sobie, jak już będziecie mieli odpowiednią ilość, odłożyć sobie na tamte dwa questy. A za resztę po prostu sobie można produkować wina. Potrzebujemy też do nich te robaki. One w zeszłym roku też już były do zdobycia, jak i serca. Jednak jeśli ich nie macie, to one gdzieś tutaj w Terravilli są. Można je zbierać. Później jeszcze zrobię jakąś fotę, gdzie one są i jakie można znaleźć. I ile ich jest dokładnie. O, widzę, że tutaj kolejny. Pewnie w budynkach też są jakieś. Zaraz zobaczymy, może akurat tutaj.
Nie widzę żadnego. No nic, będziemy szukać i zrobię całą mapkę o tym. Zobaczmy jeszcze tylko, jak długo trzeba czekać na te serduszka z sadzeniem. No i możemy sobie postawić fontannę gdzieś. Tak wyglądają wazony. Można maksymalnie 5 kupić, a fontannę tylko jedną. Więc cena może być dosyć ciekawa później z tego. O, nie ma miejsca nigdzie. No nic. Ale tu mam w sumie jedno, więc zaraz zobaczymy, ile trwa. 20 minut. 20 minut tylko, więc sadzimy, zbieramy serduszka. Gdzie mamy miejsce? To są tier 1, więc możecie nawet w swoim szpeku to zrobić. Ja nie mam wolnych pól w szpeku. No. I musimy to wykonać. Aha, co najważniejsze, oddając te zadania do Valentino i Esme, dostaniemy po 50 punktów reputacji, więc warto je zrobić, żeby zwiększać tę reputację. Zresztą wiemy już od dłuższego czasu, że jednak ta reputacja jest przydatna do wielu rzeczy. Jak powstają nowe projekty, to ona jest ważna i do handlu, do marketplace'u też są progi właśnie procentowe, więc warto sobie zrobić. O, dokładnie 100 serc trzeba odłożyć i później za resztę lecimy wina. Na razie to tyle. Jeśli coś nowego by się pojawiło, to dam wam znać. O, można sobie kupić nowy kolor i misia. Jak ktoś lubi sobie upiększać właśnie swój szpek czy landy, to proszę bardzo. No, to tyle. Dzięki. Na razie.